Witam tu chłopy w Sosnowcu, bawmy się jak u siebie.
Nie będziemy zarobić. Nie, nie, nie.
Po prostu Śląsk, jak wiadomo, słynie z wędkarstwa.
Można się również pośmiać.
Ryby, ryby, ryby.
Ryby, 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 siema. Mamy dwudziestego czwartego marca. Godzina niestety jest po szesnastej. Zatrzymało nas mały wypadek losowy w Krakowie, także daliśmy ciała. I targi dzisiaj trwają, bo dzisiaj jest pierwszy dzień targów, bo jest już piątek, nie? Myśleliśmy, że szybko rano dojedziemy, niestety się nie udało, dojedziemy na wieczór, na bankiet. No nie no, godzinę czasu nam jeszcze zostało. Nieważne. <coughs> Jutro się za to wydwo- rozdwoję i nagram tyle materiału, że i tak będzie petarda. Zresztą wszyscy o tym wiecie, że to będzie petarda. Jedziemy, została nam godzinka, najprawdopodobniej prosto do hotelu już chyba zajedziemy, bo tam z tego co dzwoniliśmy, bo jesteśmy cały czas na linii z chłopakami, nic się nie dzieje, dzisiaj taki dzień swobodny, dość sami wystawcy praktycznie byli. Więc tym razem film zaczniemy od zabawy i skończymy jak zwykle zabawą. Zapraszam. Kochani, dojechaliśmy do hotelu. Proszę, jaka miła obsługa nas wita.
Zapraszamy.
Jurek, gdzie masz brodę?
Wiosna! Wiosna! Panie kolego.
Dobra, mów prawdę, jak tam dzisiaj było? Ile ruchu? Jak, jaki utarg i w ogóle co się działo? Zadowoleni czy, czy lipa?
Kompletnie nie było ludzi. Ja nie wiem, ludzie wiedzą, że te targi są, czy nie wiedzą?
Nie no, serio?
No poważnie ci mówię, serio. Ja nie widziałem nikogo tako, kto nie chodziłby z plakietką jako wystawca.
Aha.
Sami wystawcy i tyle.
Czy u nas nikogo nie było?
W ogóle nikogo, nigdzie.
A, w ogóle dzisiaj.
Sami wystawcy chodzili po stoiskach i tyle, no.
Poważnie?
To masz pod akwarium pustki. Można było normalnie się kąpać.
Tak.
Nic. Cisza, spokój.
A daliście jakoś radę w ogóle beze mnie?
No chłopie, to już drugą, drugą dajemy radę.
Ciężko, ciężko było, ciężko było.
<laughs> Bez ciebie.
Drugą?
Drugą.
No dobra, przebrałem się. Idę do chłopaków zobaczyć, jaki po- mają pokój, bo nasz nie powala. Ale jesteśmy na zajeździe, a nie w hotelu trzygwiazdkowym, także nie ma się czego spodziewać. No zaraz ogarniemy, zobaczymy. Room service. O kurde. E, no to jest wypas, chłopie. Nie, to do naszego pokoju to kurde.
I prysznic z masażem.
Witam byka.
Witam, witam.
Siema. No nie, no widzę, że już zaczęliście.
No, my to już wiesz, od jakiegoś czasu.
Oj, Palmoleo.
Ja już po biczach wodnych jestem. Jak będziesz chciał skorzystać, to za opłatą.
Ja jeszcze bicia
Tak?
To masaże, full opcja.
E, no kurde, łazienka to trzy razy większa od naszego. No, no. No i co, minęła godzina dwudziesta, stwierdziliśmy, że jednak zaryzykujemy, pójdziemy do bankiet. Nigdy jeszcze do tej pory nie byliśmy w Sosnowcu na bankiecie, więc sprawdzimy, co tu się dzieje.
Mmm, idziemy na balety.
Cześć Darek. No a jak? Cześć, gdzie od rana?
To proszę pod koniec już nie kamerować, nie?
No nie, no to wiadomo.
Główny winowajca.
O, cześć Marek.
Pogadać. Cześć, witaj.
No to zaraz pogadamy.
Tu siadamy zaraz?
Znajdź stolik.
Czy idziemy dalej tam?
Wyzwanie.
Nie ma stolików.
Człowiek najedzony, napity, zadowolony. No jest pięknie. Dziewiąty miesiąc. Mówiłem od razu na niedźwiadka jechać.
Super impreza.
Jakby się kierowca zatrzymał gdzieś pod sklepem.
Ale po co, po łódeczkę?
Łódeczko,
Co?
Tam, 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 tam.
Tam, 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 tam. Co się dzieje?
Państwówka jedzie. Kontrola.
Nie ma składki członkowskiej.
O, jest, Lord Vader.
I co teraz będzie?
O. Lord Vader!
Koniec. Siema, dwudziesty piąty, sobota, oficjalnie pierwszy dzień targów dla zwiedzających. Jesteśmy już ekipą, mamy zapał, mamy chęci. O, pusto. Mam nadzieję, że tak pusto będzie tylko teraz, a później będzie masakra. O, znalazłem radiostację.
To u pana.
No i co, idziemy na stoisko?
Pan identyfikator, pani identyfikator, pan.
Ja mam. Oni są z nami jako wystawcy.
A z nami, no każdy będzie z wami, z nami, a przyjdzie Z te, dobra.
Z łowcy. No i co, idziemy na stoisko. Widzicie, jeszcze zatejpowane wszystko jest, także impreza się rozkręca, nabiera blasku. Tyle, nie będę gadał głupot, później coś pogadamy. Tak wygląda nasze stoisko. Jak widzicie, półki się uginają pod peletem, mamy bluzy, koszulki, wszystko dla wszystkich. I czekamy już. Zaraz otworzą się bramy, pierwsi goście i jedziemy z tematem.
Słuchajcie, może ktoś mi doradzi. Kupiłem skarpetki, całą paczkę skarpetek, tak, nie? Przychodzę do hotelu, chcę otworzyć, sobie wyciągnąć, bo tam pakowane takie, nie? Pięciopaki masz takim tekturowym tym. Łomen. Czy ktoś mi wytłumaczy, czym się różnią męskie skarpety od damskich? Bo dla mnie, oglądałem je z każdej strony, nie ma kompletnie żadnej różnicy.
Dzień dobry, jestem na e, stoisku łowcy i jest zajebiście. Lucio, lucio kropka p l.
Cześć, tutaj Gry Damiana. Y, jestem na stoisku Lucio drugi raz. Byłem pierwszy raz, byłem w roku dwa tysiące szesnastym, a teraz siedemnastka. No i lecimy dalej.
Nasze stoisko odwiedził mały płoć.
To jest mały, to jest ten niebieski, błękitny yy, Wieloryb to był.
wieloryb.
To jestem ja. pięćdziesiąt zadań i potem na ryby. Jak chcecie zadania, to do mnie dzwońcie. <laughs> To jest ta nowa gra.
Jakie będzie pierwsze zadanie?
Odwiedzić łowcy Lucia.
O, no
Może być, nie? Ale to pierwsze, na targach. Jak się nie uda, to przyjedźcie do nas na ryby. Do mojego.
Na rybnik.
Na rybnik nie jedźcie, bo tam nie ma ryb.
Które stoisko na targach jest najlepsze?
No ci powiem, że oficjalnie nie mogę tego powiedzieć, że małego rekina, bo jeszcze nie stoimy.
Jeszcze? To będziecie za rok?
Jeszcze. Nie będziemy za rok. Nie, nie, nie. My nie wystawiamy się, my tylko odwiedzamy.
A to możecie z nami się wystawić.
Na przykład.
O.
Możemy przyjechać.
Rozbić tutaj z nami obóz.
Ale nie wiem, czy mam taką wątrobę.
Tylko, no, tu właśnie chciałem się powiedzieć.
Ja się boję o to, bo wiem, że Lucio za kark nie wylewa, <laughs> a jego drużyna tym bardziej.
A ty wylewasz?
Ja odmawiam. Dopóki mi silna wola pozwoli, a robi ze mną co chce, to odmawiam.
Pozdrowienia dla całej ekipy łowców. Znowu chętnie e, spotykamy się w drużynie łowców. No i co? No i widzimy się na kolejnych zawodach, już się nie możemy doczekać. Ryby, ryby, ryby.
Piąteka.
Do zobaczenia.
Robimy test paralizatora. Sam się zgłosił, żeby nie... Wyciągnij sobie komórkę, żeby się nie ten, nie zepsuło. Tu w rękę?
Ała.
Nie, no coś ty...
Ała. Przez spodnie nie da za dużo.
Prawdziwy łowca nie czuje bólu.
Nic nie bolało.
To dawaj drugą nogę teraz.
Nie.
Tak? Bolało?
No lajtowo.
To jeszcze raz.
Nie.
Raz, kurwa, Lucio.
Naprawdę?
To się bawimy ryby, ryby, ryby.
Ja jestem sędzią punktowym. Jak mówię stop, panowie, mówię stop, to ma być stop.
Dobrze?
Tak?
Ja cię uratuję, ja cię uratuję. Rzucił! Rzucił!
Z jego teamu! Z jego teamu rzucili! Dawaj Lucia!
To potem musimy razem, robimy Robimy razem!
Dawaj Lucia! Dawaj Lucia! Trzymaj mnie! Trzymaj mnie!
Nie,
Nie no, wyluzuj się.
Dobra, dobra, wyluzuj, wyluzuj. Do mnie też tak mówiłeś.
No już?
Już! Akcja!
Lucio chyba walczy. Walczy. No walczy. Lucio walczy, walczy. Lewa, prawa. Lewa, prawa.
Lewa, lewa!
Uwaga na stoisko!
Zwyciężył rekin.
Lucio.
Przegrywam honorowo.
Dobre jest.
Rek. Boks!
No.
Będzie kurwa knockout, naprawdę będzie K O.
O kurwa.
Time, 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 time.
Kurwa. Kończ to, Jurek, kurwa. Czekaj, czekaj, czekaj. Zostaw, zostaw. Pięknie, brawo! Słuchajcie, jesteśmy po pierwszym dniu targów. Sobota minęła. Było fajnie, były walki, była krew. Idziemy do hotelu. Dzisiaj postanowiliśmy, że spokojnie spędzimy wieczór. Zwłaszcza z Romkiem, którego żona postanowiła powierzyć w naszej opiece. No i tyle. Moja walka niestety skończyła się poddaniem.
Zobaczcie na film.
Kasia spanikowała. Mam delikatny nos, generalnie nigdy nie walczyłem w boksie, nie? Nic mnie to nie bolało, fajnie się walczyło, ale no niestety, spokój mojego serduszka jest ważniejszy niż moje ego. No nie wiem, może jutro zawalczy Romek.
Całkiem jest to możliwe. Moim długim lewym sierpowym.
No, on ma wielkie łapy, pokaż. Patrzcie, jak Superman, patrzcie. Patrzcie, jaka różnica jest.
No.
No, mógłby wystopować takim lewym.
Ja swoją walkę wygrałem. Przeciwnik, znaczy jego narożnik poddał się przez rzucenie ręcznika, czy tam kurtki, nie wiem czego tam. Także ja wygrałem.
Ryby, ryby, ryby. Tym miłym akcentem rozpoczynamy niedzielę, drugi dzień targów. Zbieramy się i Jurek do nas dojdzie. Przyjechał rekin, jak widzicie, cały, zdrowy. No ja też, trochę mnie nos boli, ale no jest gitarka.
Jestem. Ale tu torba jest, patrzcie, torba jest, bo zapomniałem wczoraj przy walce torby i mówię, muszę wrócić się na rybomanię, żeby ją odzyskać, nie?
Torbę zapomniał w amoku.
Jestem, jestem.
Film już na, na internecie jest z walki.
Dwie minutki zapowiedzi, ale to jest zapowiedź, żeby Lucio dał całą relację. I na Lucio zobaczycie w filmie wszystko, co musicie widzieć. O tych targach i o tych największych baletach.
Na pewno. No nie, tych największych nie, nie przesadzaj.
Dobra, mniej picia. <laughs> Mniej picia, będziemy dłużej żyć.
Tak, tak. Alkohol to jest zło.
Dobra, wprowadziliśmy taką nowość.
Halibut, czysty halibut, czysty halibut, specjalnie pod ten pelet haczykowy, czysty halibut okazał się najskuteczniejszy, co żeście widzieli na filmach yy, z dwunastu milimetrów, które mamy. I specjalnie, żeby był taki komplecik, czysty halibut po dwanaście milimetrów halibut. Ja mam nadzieję, że to będzie bardzo dobrze na ten sezon i na pewno dużo będę łowił na czysty halibut.
No trochę się rozczarowałem tymi targami w, na Śląsku. Myślałem, że będą większym, bardziej wypalą po prostu Śląsk, jak wiadomo, słynie z wędkarstwa, tutaj nawet małe dzieci chodzą z wędkami do szkoły. A niestety nie sprawdza się, klientów jest mało, firm jest mało. Piątek to już w ogóle była porażka, siedzieliśmy praktycznie sami wystawcy siedzieli. No w sobotę jeszcze był jako taki ruch, teraz w niedziela znowu nam chlapie. Ja sądzę, że te targi się nie utrzymają, że to, że to naprawdę jest, są ostatnie targi na Śląsku. Obym był złym prorokiem, ale tak uważam.
Dzień dobry. Sosnowiec, targi Rybomania, symulator holu u Karpmaxa. Zibi zawiaduje, ale jest bardzo zajęty, bo pilnuje, żeby wszyscy holowali w prawidłowy sposób, chociaż różnie to bywa. E, warto tutaj dłużej posiedzieć, bo można się również pośmiać. No nie z tego e, pośmiać, że ktoś nie potrafi łowić, bo i tak bywa, ale czasami z zupełnie niespodziewanych sytuacji, bo wędkarze, którym się wydaje, że oni już tam kiedyś coś łowili, e, mieli na haku duże karpie, to e, poradzą sobie z maszyną. A z maszyną się nie da poradzić, bo maszyna rządzi się swoimi własnymi prawami. Więc niektóre hole trwają po kilkadziesiąt minut, e, ręce opadają, koledzy przybiegają pomagać, żeby e, tę rybę wyjąć, a bywa tak, że strzela żyłka. Także pamiętajcie, jest duch w maszynie i ten duch czasami nie pozwala, absolutnie nie pozwala e, wygrać, co zresztą tutaj widać. Od piętnastu minut chyba tutaj kolega walczy, walczy, walczy i na razie nic nie wychodzi.
Odwiedził nas Darek. Z Darkiem byliśmy łowić dorsze nad morzem. A to jest mały Darek. I sprawczyni zamieszania. Pamiętacie, na tym filmie Ania jeszcze była w ciąży, nie? A teraz już chuda jak szapa.
Witajcie, Mariusz Getka ze stoiska Szczecinka. Nie dla wszystkich jest to zrozumiałe, natomiast jesteśmy przecudownym regionem, gdzie jest bardzo dużo wody, bardzo dużo lasów niezurbanizowanych, jeziora małe, duże, linowe, karpiowe, sandaczowe, okoniowe, szczupakowe, całe spektrum wód, dla każdego coś dobrego. Poza tym, poza rybami, mamy masę fajnych, ciekawych imprez. Największa fiesta balonowa w Polsce, szereg imprez kulturalnych. U nas naprawdę nie można się nudzić. Bardzo długi wyciąg do nart wodnych, jeden z najdłuższych w Europie, niektórzy twierdzą, że najdłu- najdłuższy.
Chcecie wypoczywać aktywnie, nie tylko wędkarsko, przyjeżdżajcie do nas. Chcecie wędkować i chcecie, żeby rodzina była zadowolona, przyjeżdżajcie do nas. Nie chcecie się nudzić, przyjeżdżajcie do Szczecinka.
Witam serdecznie. Chciałem przedstawić wszystkim nowy produkt, który jest na targach teraz Rybomanii. Jest to ekatamaran wędkarsko-turystyczny składany do torby sto na pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Na dzień dzisiejszy waga całkowita to jest czterdzieści kilogramów. Czas składania dla wprawnej osoby to jest piętnaście minut.
Witam Was serdecznie, Staśkiewicz Sebastian, Fundacja Ratuj Ryby. Znajdujemy się w tej chwili w Sosnowcu. Kolejna edycja, na które, przy której zbieramy san, na sandacze. Na sandacze. Mamy w porcie umiejscowione gniazda. Na gniazdach już w tej chwili są, interesują się dzikie sandacze tymi gniazdami. No i zapraszam Was serdecznie do tego, żeby zaadoptować sobie swojego sandacza. Albo yy, wpłacić na konto nam. My sto procent środków przeznaczamy na ryby. Na początku, jeżeli uzbieramy siedem tysięcy, wpuszczamy ryby. Potem zbieramy na tabliczki. Sandacz dostanie waszą tabliczkę z imieniem, które nadacie. Będzie pływał, przypuśćmy, nazwijmy to Zenek. Ktoś jak złowi Zenka i powiadomi nas, gdzie go złowił, dostanie nagrodę za film z wypuszczaniem tego, tej ryby. Także tu jest aspekt ochrony środowiska. E, dalej będziemy zbierali na nadajniki. E, darczyńca, który taki nadajnik założy na takiego sandacza, e, pozwoli nam razem z Instytutem Rybactwa Śródlądowego, pod patronatem którym pracujemy, dużo, dużo informacji uzyskać na temat tych sandaczy. Czyli będziemy wiedzieć, czy on się rozdziela, czy to stado wraca na gniazda, czy to stado poluje razem w nocy, jak długo poluje, jakie odległości pokonuje. Serdecznie Was zapraszam, to jest y, akcja nie na raz, ona będzie trwała kilka lat. Y, zapraszam do zainteresowania się na naszej stronie czy na naszym Facebooku, do kontaktu dla ryb. Ryby, ryby, ryby.
Tajną misją robimy takie podchody i wpierdalamy się do wody.
Ryby, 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 jaka bajka, ryby się! Biorą mnie chłopaki! Bierzcie mnie! Pojebało cię? Pojebało cię?
dwa tysiące siedemnasty rok, uważam, targi zakończone. Było naprawdę bardzo przyjemnie, tak jak przedmówcy moi mówili, uważam, że piątku nie powinno być. Jeżeli będą tutaj za rok w Sosnowcu organizowane targi, fajnie gdyby to były tylko dwa dni, sobota, niedziela, dlatego że piątek jest branżowy, ale wszyscy, co się mieli dogadać, zrobili to w Poznaniu. Nie ma takiej potrzeby, zmniejszy to koszty i będzie fajnie, ale z kolei na Poznań proponowałbym zrobić tak, żeby piątek był też otwarty dla ludzi, nie, nie za stówkę yy, wejściówki, bo w sobotę nie da się ogarnąć tego ruchu. Gdyby ludzie się rozłożyli na piątek, sobotę i niedzielę, by było luźniej. No.
I tyle. Tym akcentem kończę. Jak wam się podobało, zostawcie łapkę w górę. Osoby, które są nowe, macie przycisk subskrybuj, kliknijcie, będzie dostawać informacje o nowych filmach. I widzimy się standardowo za tydzień, w piątek o dziewiętnastej, bo weekend zaczyna się w piątki o dziewiętnastej na kanale Łowcy. Ryby, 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 cześć.
Koniec.
Dołącz do obozu łowcy, klikając przycisk subskrybuj i poczuj moc, jakiej nie doznałeś nigdy dotąd.
Jedziemy, nie? Na drogę, bo będą dziewczynki stały z boku, nie? Przy drodze, wiesz, czasem stoją z grzybami, z borówkami.